Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku we Wigilię. W tarotowym kalendarzu adwentowym, w takim czytaniu, mm, które nazwałam Wigilijny czas, czyli jak nam minie dzionek mm, dzisiejszy, ten dwudziestego czwartego grudnia. Yy, I będą dzisiaj na stole karty The Greenwich Tarot, chyba tak się nazywają, tak, tak się nazywają. Yy, piękna talia, yy, taka yy, do codziennych yy, wróżb. I yy, będą trzy karty. Pierwsza karta to do południa, czyli do tej dwunastej, druga od dwunastej do osiemnastej, a trzecia od osiemnastej do północy. Kochani, zobaczymy się za sekundkę. Ja potasuję i wylosuję karty i zobaczymy, co nam los, czy też wszechświat przygotował. I oto trzy karty i kochani, zaczynamy. Do południa, czyli powiedzmy od tej szóstej rana do, do dwunastej. Mamy cesarzową, Matka Ziemia. Pełnia obfitości. Kochani, na pewno będziemy przygotowywać potrawy, na pewno będziemy krzątać się po kuchni, jak to kobieta matka, tak? Ponadto ja widzę tutaj przygotowywanie różnych potraw, dbanie o dzieci, o rodzinkę, o, o to, żeby wszystko było dopięte na ostatni guziczek, żeby niczego nam nie zabrakło, robienie jeszcze ostatnich zakupów, pakowanie prezentów. No naprawdę tak czuję w tej karcie cesarzowej, że rzeczywiście coś takiego może nam się tutaj przytrafić. I niezależnie od tego, czy jesteśmy kobietą, czy jesteśmy mężczyzną, bo też może być mężczyzna, który tak naprawdę wiedzie prym w przygotowywaniu potraw wigilijnych i załatwia wszystko i, i próbuje dopiąć na ostatni guziczek. Więc tak tutaj ja czuję taką pełnię i, i spełnienie w tym wszystkim, że czujemy się, będziemy się czuć po prostu spełnieni, że zrobiliśmy coś, robimy coś, z czego korzystać mogą wszyscy, a szczególnie nasza rodzina, z czego będziemy dumni i zadowoleni. I tutaj jak najbardziej y, poczujemy taką y, obfitość y, już od samego rana, tak? Obfitość. Być może to będzie obfitość pracy, ale takiej, która przyniesie nam satysfakcję i zadowolenie. Tak myślę, po tej pierwszej karcie. No to zobaczmy, co od dwunastej do osiemnastej, czyli druga karta. Tadam! As buław.
No i tutaj jest, kochani, podobnie, czyli też jeszcze taka krzątanina, latanina, ale myślę, że tutaj już jakby chwytamy pewnego rodzaju okazję, chwytamy to, co, to, te prezenty, tak, które dostajemy. Tutaj też czujemy się w pewien sposób do, takie początki docenienia naszej pracy. Tak myślę, tak czuję po tej karcie, że ktoś nas tutaj będzie doceniał, że coś tutaj się, przepraszam, ale mi przerwano, że coś tutaj się zadzieje. To jest też taka inicjatywa, więc będziemy aktywni, będziemy działać, będziemy mieli takie poczucie mocy, siły w nas. As buław to też karta, która może mówić nam o tym, że coś nowego się w naszym życiu zadzieje, tak? Coś nowego. Może się okazać, kochani, tak, patrząc na obie karty, że no, przybędzie nam członek rodziny, członków rodziny, tak? Że na przykład któraś kobieta okaże się, że zrobiła sobie test i jest w ciąży, więc tutaj też tu jest aktywność, witalność, intensywność tej energii asa buław na pewno do tej godziny osiemnastej będzie nam towarzyszyła. Jest tutaj też y, coś nowego, coś nowego, za co z chęcią się zabieramy y, i jesteśmy totalnie przekonani, że y, przyniesie nam to sukces, przyniesie nam to jakieś obfite i fajne rezultaty. Więc tutaj cały czas jest, cały czas jest ta aktywność, cały czas jest dużo ruchu, dużo aktywności w takim, w takim zadowoleniu, w pełni szczęścia, w witalności, z intensywnością, więc coś się będzie działo, ale jak najbardziej ja tu widzę dużo pozytywnych, pozytywnych sytuacji. Ponadto za wszystko, co się zabie- zabierzemy w tym dniu, to są, to będą takie sprawy, które będą wymagały naszego działania, naszego efektywnego działania. No i trzecia karta, uwaga, do godziny yy, od osiemnastej do północy. Tak. O, czwórka mieczy. Czyli co? Czyli leżenie na brzuchu. Po prostu będziemy leżeć i odpoczywać. To już tutaj zacznie się taki czas, w którym rzeczywiście będziemy chcieli zasiąść na kanapie, obejrzeć być może jakiś film, odetchnąć trochę, pocieszyć się tymi prezentami, pocieszyć się tym, że mamy rodzinę wokół siebie, że mamy tych bliskich, że mamy osoby, które nas kochają, które my kochamy, które my cenimy.
I no to będzie czas na to, żeby zebrać się do kupy, tak? Po tej, po tym intensywnym działaniu, po tym intensywnym dniu, ten wieczór od tej wigilii, kolacji wigilijnej, powiedzmy, że od osiemnastej do tej, do, do tej północy przyniesie nam y, takie poczucie, y, że no teraz mogę odpocząć, że teraz mogę odpocząć. Chociaż wiadomo, jak to kobiety, prawda? Bo w większości tak, y, tak niestety jest. Y, no latamy jeszcze, żeby tych gości zadowolić, ale może to też wskazywać ta karta na to, że już jest ta potrzeba odpoczynku, nie? Że już tak byśmy chcieli, żeby móc się położyć i wyciągnąć nogi i nie robić kompletnie nic. A tu jeszcze niestety no, gary do mycia, tak, czy do wstawienia do zmywarki, jeszcze jest coś do zrobienia, jeszcze dzieci do y, ululania y, wieczorem do snu y, i tak dalej, i tak dalej. To zależy kto tam co, y, w jakim obecnie czasie w swoim życiu jest, nie? Y, ale takie historie mogą nam się nadarzyć, a dla osób, które już wyrosły, że tak powiem, z dzieci, czy z jakiejś tam bieganiny, krzątaniny, czyli może goszczą się też u kogoś, są gośćmi, to to wieczór, właśnie od tej, ten wigilijny wieczór będzie czasem właśnie odpoczynku, czasem regeneracji, zbierania sił, dosłownie. I ta aktywność w ciągu tego dnia zakończy się właśnie potrzebą odpoczynku. Więc fajny dzień się, słuchajcie, zapowiada. Bardzo, bardzo taki aktywny, ale jednocześnie z poczuciem tego, że to, co robimy, przynosi nam, przynosi nam dużo pozytywów, tak? Dużo radości z tego, bo robimy to i dla siebie, i dla kogoś, tak? I tak naprawdę, naprawdę powiem Wam szczerze i uczciwie, że po tych kartach widzę, że szykuje się całkiem ciekawy, fajny, intensywny, pracowity, ale jednocześnie taki dzień, w którym wieczorem już można będzie złapać oddech. Można będzie odpocząć, pobyć z rodziną, porozmawiać, pośmiać się, tudzież pooglądać filmy, tak? Jeśli jesteśmy tylko we dwoje. Więc y, dla każdego coś dobrego. Dla każdego coś dobrego. Świetnie karty pokazały y, ten dzień. Mam nadzieję, że u wszystkich właśnie tak, tak on będzie wyglądał. Niezależnie od tego, czy mamy dwadzieścia osób u siebie, słuchajcie, na Wigilię, czy y, jesteśmy protestantami, może nie, może źle powiedziałam, czy jesteśmy innego wyznania i jakoby takich świąt nie obchodzimy, ale jednakowoż y, coś tam działamy, żeby wieczorem odpocząć, tak, żeby zacząć ten czas odpoczynku dla nas wszystkich. Kochani, Jest Wigilia, więc y, chciałabym życzyć Wam ciepła, radości i przede wszystkim zdrowia i wytrzymałości. A co przyniesie nam kolejny rok, to chyba takie czytania również będą za jakiś czas. Jeszcze raz spełnienia, świetnych prezentów, trafionych prezentów, dużo ciepła, miłości i do zobaczenia. Pa, pa.